Czysty mróz da nam od siebie odpocząć, ale nie silniejszy wiatr i opady. Witam Państwa, na Słupkowska. W nocy pochmurno, w wielu miejscach popada śnieg. Na drogach będzie ślisko i niebezpiecznie, bo opady będą lokalnie zamarzać. A na termometrach od minus 5 stopni na Podkarpaciu do minus 1 na zachodzie i gdzie gdzieniegdzie w centrum. Okresami powieje silny wiatr w porywach do 60 km na godzinę. Wysoko w górach do 130 powodujący zawieje i zamiecie śnieżne. Jutro może padać śnieg. Na zachodzie lokalnie deszcz ze śniegiem. Mocniejsze opady na Pomorzu i Kujawach oraz na wschodzie Lubelszczyzny. Po południu, od Wielkopolski po Śląska, nawet Małopolskę, coraz więcej przyjaśni. Miejscami pojawią się rozpogodzenia. Wiatr umiarkowany w porywach do 60 km na godzinę, wysoko w górach do 100. Ciśnienie będzie spadać. Warszawskie barometry pokażą 980 hPa. Temperatura nie przekroczy 2 stopni. W sobotę pogodnie, głównie w centrum kraju. W pozostałych regionach lokalnie spadnie słaby śnieg. I od minus jednego stopnia na Mazowszu do dwóch na nizinie szczecińskiej. W województwach zachodnich silny wiatr w porywach do 55 km na godzinę. W niedzielę słonecznie, przede wszystkim w województwach południowych. Na pozostałym obszarze przewaga chmur z przelotnymi opadami śniegu. Początek następnego tygodnia nie przyniesie większych zmian. Do zobaczenia wieczorem.